Witam serdecznie, dzisiaj Prochowice. Uruchomiłem właśnie pompę ciepła Mitsubishi Eco Inverter z jednostką zewnętrzną SUZ 8 kW. Powiem tylko, że celem tego nagrania nie jest jakaś propagowanie pomp ciepła czy tego typu instalacji. Jest to nagranie dla moich przyszłych klientów, żeby zobaczyli, czego mogą się spodziewać, realizując swoje inwestycje z nami. Lecimy z tematem. Jednostka zewnętrzna stoi na podbudowie betonowej. Tą podbudowę zakupił inwestor z internetu, my żeśmy to zmontowali. Do tej pompki ciepła mamy doprowadzone dwa przewody gazowe. Mamy tutaj 1/4 i 1/2 i na tą chwilę to są jedyne średnice, jakie stosujemy przy tych mniejszych pompach. Rury puszczone są w osłonie, w arocie odpornym na UV. Do tego mamy puszczone zasilanie. To jest jednostka jednofazowa i my tu dajemy 3x4 i do tego przewód komunikacyjny 4x2,5 powinno być. W instrukcji mamy 1,5, ale polskie przepisy mówią, że przewody zasilające minimum mają być średnicy 2,5. Tak to wygląda jednostka zewnętrzna. Ona w tej chwili pracuje. No stoję metr od pompy. No jest cicho, jest naprawdę, jest cicho. Nie wiem, na ile jest to słyszalne, jak to oglądamy. Tak się prezentuje to na zewnątrz. Pójdziemy teraz do środka. W środku mamy jednostkę wewnętrzną Hydroboxa zbudowaną grzałką elektryczną 9 kW. To jest najmocniejsza wersja. Ona jest ciutkę droższa od Hydroboxa, nie wiem, z grzałką 6 kW, a w 6 kW mamy zasilanie jednofazowe, więc zawsze wybieramy tą wersję 9 kW. Mamy najlepsze jakby rozłożenie mocy na fazę. I jesteśmy w środku. Mamy tego Hydroboxa, o którym wspominałem. Do tego, tak jak mówiłem, rury chłodnicze 1/2 i 1/4. Dołożyliśmy kauczuk, żeby to fajnie wyglądało. Tutaj mamy puszczone przewody zasilające do jednostki wewnętrznej, do grzałki 5x2,5. Do tego przewód komunikacyjny, ten, który wychodzi z jednostki zewnętrznej i czujki. To jest taka nasza modernizacja, bo tego oryginalnie nie ma. Oryginalnie przewody przychodzą tutaj, ale dokładamy takie przelotki, żeby to fajnie wyglądało, żeby tymi kablami nie latać do tyłu.
Z takich jeszcze ciekawostek podpowiem, fajnych patentów, to stosuję dodatkowy zawór spustowy na zasilaniu czy na powrocie. Na powrocie mamy jeszcze filtr magnetyczny, więc w razie czego tutaj w tym momencie, w tym miejscu możemy sobie spuścić wodę. To jest mega przydatne przy serwisie, bo jak serwisujemy, chcemy wyczyścić skośniaka, który jest w środku. Zamykamy oczywiście zawory, zasilanie i powrót. Sobie tutaj ten zamykam. Tutaj mogę spuścić wodę z układu, bądź tutaj i nie leje mi się woda w środku w hydroboksie. Jeszcze jeden fajny patent, który używam, to jest na górnej wężownicy dajemy trójnik i odpowietrznik grzejnikowy. Bardzo łatwo w ten sposób odpowietrzyć wężownicę. Może się komuś przyda. W ogóle jeżeli filmy wydają Wam się interesujące, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli ktoś jest zainteresowany tego typu tematem. A co my tu mamy dalej? Uzupełnieniem tego jest zbiornik buforowy. Tutaj mamy 100-litrowy i za zbiornikiem buforowym mamy grupę pompową, która pcha na instalację całą wodę. Tutaj mamy 180 metrów ogrzewania podłogowego. Ogrzewanie podłogowe jest zrealizowane na trzech rozdzielaczach. Mamy pierwszy, drugi, trzeci rozdzielacz. W czwartym rozdzielaczu jest woda w układzie rozdzielaczowym z firmy Hertz. Tak to wygląda. Ale wracamy do pompy ciepła. Przed grupą pompową stosujemy zawór z filtrem. Zamykamy ten zaworek, zamykamy tutaj u góry i możemy sobie wyczyścić też ten filtr. Także mamy ochronę pompy obiegowej na CO. Tutaj mamy filtr magnetyczny, czyli mamy ochronę pompy obiegowej, która znajduje się w pompie ciepła. W środku jest jeszcze zawór skośny z filtrem siatkowym, który trzeba czyścić. Tutaj mamy zawór przełączający, my używamy zawór AZV Zafrizo. Cała instalacja jest wykonana w stali zaciskowej 28 do SUZ-ów 8 kW. Dedykowana właśnie, zalecana jest, jeżeli chodzi o średnicę ze stali zaciskowej bądź miedzi, średnica 28. Jeżeli chodzi o PP, to musi to być 40. 32 jest za mała, nie spełnia wymogów. Co ciekawe jeszcze odnośnie dopuszczania. Dopuszczanie generalnie robimy zawsze w ten sam sposób. Zawór kulowy, zawór antyskażeniowy, Tutaj mamy manometr, także w łatwy sposób widzę zawsze, ile dopuszczam. Optymalnie jest około 1,5 bara. Wszystko mamy obklejone, aby inwestor, inwestorka zawsze wiedzieli, gdzie jest co, bo przecież nie muszą się tego uczyć na pamięć. Wystarczy czasami coś się dzieje, mogą zadzwonić i mówimy, proszę zakręcić ten zawór, proszę otworzyć ten zawór. Wszystko jest opisane, więc łatwo jest cokolwiek odnaleźć czy zdiagnozować. Tak to wygląda. Tutaj w to miejsce będziemy montować jeszcze zmiękczacz wody, przepraszam, ale to już niedługo. Tutaj widzimy, w korytku mamy puszczoną tą naszą instalację gazową do pompy ciepła. Jeżeli ktoś ma jakieś pomysły, jak to można byłoby ulepszyć, co zrobić lepiej, to piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, komuś się przyda. A tak to u nas wygląda. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany montażem pompy ciepła, generalnie my działamy w województwie dolnośląskim, ale dojeżdżamy też w inne lokalizacje. Śmiało można dzwonić. I takiej oto właśnie jakości tego standardu mogą się Państwo spodziewać, realizując swoją kotłownię z nami. Pozdrawiam i do zobaczenia na kolejnym montażu.